Sport w Teleexpresie zaczynamy dziś od e-sportu, czyli profesjonalnych zawodów zawodowych graczy komputerowych. Na świecie jest to dyscyplina znana i coraz bardziej popularna. W Polsce dopiero raczkuje, ale, i tu ciekawa sprawa, mamy najlepszych zawodników na świecie.
Rok temu branża e-sportowa zarobiła ponad 5 miliardów dolarów. Najlepsi gracze pochodzą z Azji. Wśród Europejczyków dobrze wypadają Niemcy, u których zawody e-sportowe są transmitowane w telewizji. Ale na Pucharze Świata w San Jose nie mieli sobie równych Polacy. Zespół Meet Your Makers zakasował konkurencję i pierwszy w historii obronił Mistrzostwo Świata w grze w Counter Strike.
W studiu są ze mną mistrzowie świata z drużyny Meet Your Makers, Łukasz Luq Wnęk oraz Wiktor Taz Wojtas. E-sport w Polsce stoi na niskim poziomie, natomiast wy osiągacie oszałamiające sukcesy. <laughs> Jak to jest w ogóle możliwe?
Znaczy my gramy w tę grę już od 8 lat, tak? Od 3 lat zajmujemy się tym profesjonalnie i normalnie traktujemy to jako pracę, przyjemną pracę, tak.
Jesteście zawodowcami po prostu.
Tak.
Mhm.
Tak, mamy podpisane kontrakty, jesteśmy sponsorowani na wyjazdach i cały sprzęt, na którym gramy, też jest sponsorowany, więc jedyne, o co musimy się martwić, to ciężki trening.
Ale kontrakty macie podpisane nie w Polsce, prawda?
Nie, jak mamy podpisane kontrakty z duńską organizacją, jedną z największych organizacji e-sportowych na świecie.
Mhm. Teraz byliście na Mistrzostwach Świata w Stanach Zjednoczonych, wygraliście. A często jeździcie na turnieje?
To duże eventy zdarzają się bardzo często, z reguły są to wyjazdy co miesiąc. Teraz w planach mamy wyjazd do Dubaju, do Chin czy do Los Angeles z przerwami między turniejami jakieś 2 dni, więc no, terminarz jest bardzo napięty.
Trzymam za was kciuki. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu. Moimi gośćmi byli mistrzowie świata Łukasz Luq Wnęk oraz Wiktor Taz Wojtas. To tyle.